Czy empatia może być problemem? Czy masz wrażenie, że w Twoim życiu wprowadzała Cię w różne sytuacje trudne? Zgadza się, tak jest. Dlaczego? Empatia przede wszystkim jest to umiejętność odczuwania i rejestrowania uczuć u drugiej osoby. Czy jesteśmy w stanie rozpoznać poprzez jej ton głosu, poprzez jej wyraz twarzy, tak? Czy na poziomie energetycznym, czego ona doświadcza? Czyli jesteśmy taką formą czytnika. Problem pojawia się wtedy, kiedy wychowywaliśmy się w domu, w którym osoba dorosła nie była osobą bezpieczną, która nie dawała nam systematycznych, konsekwentnych informacji zwrotnych, ale sprawiała, że czułyśmy się zagrożone, nie wiem, krytykowała nas, kontrolowała nas. Nie było to środowisko bezpieczne. Jeżeli nie było to środowisko bezpieczne, to nasza empatia zaczyna tylko i wyłącznie koncentrować się na niskowibracyjnych uczuciach, czyli patrzymy na to, czy osoba jest zła, czy jest smutna, czy jest wściekła, czy jest zalękniona. Dostrzegamy głównie właśnie te emocje. Czyli jeżeli pójdziesz w tłum osób, gdzie na przykład trzydzieści pięć osób jest szczęśliwych i nie wiem, jest na dysku wysoko, wysokowibracyjnym, to ty skupisz się tylko i wyłącznie na tych osobach, które doświadczają negatywnych emocji, tak jak my to lubimy nazywać, tak? Tych niskowibracyjnych emocji. I dlaczego jest to problemem? Ponieważ staramy się im zapobiec. Zamiast w danym momencie skupić się na tym, czego ja chcę doświadczać, jak ja chcę się czuć, to my staramy się uleczyć daną osobę, pomóc jej, zabrać jej uczucia, żebyśmy my znowu poczuły się bezpiecznie. Czyli empatia w takiej sytuacji może się stać naszym mechanizmem obronnym. I właśnie jeżeli doświadczyłyśmy jakiejkolwiek formy przemocy, to właśnie wykorzystujemy narzędzie, którym jest empatia, czyli umiejętność odczytywania uczuć, jako nasz mechanizm obronny, który ma nas chronić przed wściekłością drugiej osoby, przed odrzuceniem, przed zranieniem nas. Dlatego popatrz, do czego Ty używasz narzędzia empatii i jak w tym momencie możesz to zmienić. A zmienisz to w ten sposób, żeby przede wszystkim zauważyć, że tak robisz, że empatia w tym momencie nie jest Twoim wyborem, tylko jest mechanizmem obronnym, bo starasz się poczuć komfortowo z emocją drugiego człowieka, tak? I kolejna rzecz, tego samego narzędzia możesz używać, żeby wyłapywać w otoczeniu ludzi, którzy są zadowoleni, którzy, nie wiem, są kreatywni, skupieni na rozwiązaniach, nie na generowaniu problemów, ale na tym, żeby te problemy rozwiązywać. Zaczniesz to zauważać, wykorzystując dokładnie ten sam mechanizm empatii, umiejętności odczytywania, ale wtedy, kiedy skierujesz swoją uwagę, chcę widzieć też co innego, a nie jedynie niskowibracyjne uczucia. Do zobaczenia.